Niedzielny poranek i Nusia bierze prysznic. Ładnie i chętnie. O tak. O, tu. Tak. Teraz główeczkę delikatnie, tak, delikatnie. O, tak. O, tu. I jeszcze raz główeczkę delikatnie, dobra. I teraz skrzydełka. O, pod spodem. O. Tu. I tu. O, dobra. O. O, dobra, Inka siada. Siadaj, Ina. Siadaj, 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 siadaj. Siadaj. Daj łapę. Daj łapę. Teraz Lorek. Siedź. Tu brzuszek, skrzydełko. O, tu. Dupeczka. Dupeczka, skrzydełko, dobra. O. Jeszcze raz tu, ładnie, tak, tak, o tak, tak. I dupeczka, dupeczka i skrzydełka, tak. O, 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 o. Dobra. Siadaj tu, koło Inki. Siadaj. O. O. O, i ptasiory wykąpane. Idziemy się suszyć.